Parę miesięcy temu odbyliśmy podróż pełną niezwykłych doświadczeń. Motocyklem do Bośni i Hercegowiny to wyjazd, którego nie zapomnimy. Z ekipą motopodróżni kropka p l poznaliśmy piękne widokowe trasy, wyjątkowe miejsca i wzruszające historie. Jednak zanim dotarliśmy do Bośni i Hercegowiny, przejechaliśmy trasę przez nasze piękne Tatry. Dotarliśmy do jednej z huśtawek z widokiem na góry, do jednego z najstarszych zamków na Słowacji, do imponujących ruin Starej Huty i do niebywale malowniczej wsi położonej w Trojańskiej Dolinie. Dlaczego jeszcze warto przejechać tę trasę? Już pokazujemy. Ja jestem Kasia, witam na kanale Tylko Jazda i razem z Mariuszem zapraszamy w trasę. Poranek dnia pierwszego. Licznik wyzerowany, motocykl spakowany. Czas zacząć przygodę. Pogoda od samego początku sprzyjała. Termometry od rana wskazywały dwadzieścia stopni Celsjusza, a wiedziałam, że będzie tylko cieplej. Moja baza wypadowa znajduje się kilka kilometrów na południe od Krakowa. Z resztą ekipy umówiłam się przy stacji benzynowej w miejscowości Chyżne. To tutaj planujemy przekroczyć przejście graniczne ze Słowacją. Każdemu polecamy wyruszyć w trasę motocyklową do tego kraju. Tutaj znajdują się malownicze trasy z widokiem na góry. Jedną z nich mieliście okazję zobaczyć na naszym kanale. To nie wszystko. Ciekawostką jest, że ponad jedną trzecią powierzchni Słowacji stanowią lasy. Jedną z tak pięknych tras pojechaliśmy w poszukiwaniu jednej z kilku huśtawek, z których można podziwiać między innymi Tatry Zachodnie. Udało nam się tam dotrzeć, ale mając jedynie pineskę na mapie, to wcale nie było takie proste. Ale po kolei. Dotarliśmy do miejscowości Podbiel. To mała, urokliwa wieś położona w historycznym regionie Orawa. Nazwę zawdzięcza rzece, która przepływa przez tę piękną krainę. We wsi Podbiel znajduje się małe etnograficzne muzeum i zespół oryginalnych drewnianych domów zrębowych zbudowanych w dziewiętnastym i na początku dwudziestego wieku. Tak jak u nas w górach znajdują się piękne, charakterystyczne chaty, tak tutaj są urocze budynki dwu- i trzyizbowe z dachami dwuspadowymi pokrytymi gontem i oryginalnymi otworami wentylacyjnymi u szczytów domów. To miejsce, w którym warto przystanąć i poczuć odrobinę słowackiej historii. W miejscowości Podbiel skręciliśmy w lewo. Po niespełna dwóch kilometrach naszym oczom ukazał się ciekawy budynek. Jak się okazało, to zabytek wybudowany w roku tysiąc osiemset trzydziestym szóstym. Ruiny huty Franciszka. Do dzisiaj można z bliska obejrzeć pozostałości po wysokich piecach i pomieszczeniach, w których znajdowały się resztki hali fabrycznej. Jak się dowiedziałam, pod koniec sierpnia odbywają się tak zwane dni żelezjarstwa, podczas których można zobaczyć pokazy wytopu rud żelaza i to tradycyjną technologią.
Tuż obok, tylko po drugiej stronie ulicy znajduje się czołg. My ograniczyliśmy się do obejrzenia go, ale chętnie tu wrócę. Bardzo sympatyczny właściciel dostarcza sporą dawkę adrenaliny, organizując przejażdżki obejmujące przejazdy przez błoto i wymagający teren. To z pewnością jest ciekawe doświadczenie, które ciężko jest porównać do czegokolwiek innego, nawet do jazdy quadem, którą tak bardzo lubię. Kolejne kilometry jechaliśmy przez Orawski Biały Potok, Zuberzec i okazało się, że to nie była ta droga, którą powinniśmy pojechać. Zamiast atrakcyjnie zlokalizowanej huśtawki trafiliśmy na jeszcze bardziej atrakcyjne zakręty. Nie lada gratka dla motocyklistów. Nie sposób było odmówić sobie przyjemności przejechania ich, więc pomimo tego, że wiedzieliśmy, że musimy zawrócić, chcieliśmy jeszcze zasmakować tych zakrętów. W ten sposób dotarliśmy do punktu widokowego, z którego rozciągał się piękny widok, w tym na jezioro Liptowskie, do którego dotarliśmy właśnie podczas trasy wokół Tatr, o której wspomniałam przed chwilą. Kolejne niezwykłe miejsce, które warto odwiedzić. Zrobiliśmy sobie przerwę na kilka zdjęć, zamienienie kilku zdań, po czym ruszyliśmy dalej. Podczas trasy, zarówno tej, jak i podczas całego wyjazdu do Bośni i Hercegowiny, który był naszym głównym celem tej podróży, komunikowaliśmy się ze sobą za pomocą interkomów. Muszę przyznać, że odkąd pierwszy raz wybrałam się w trasę z interkomem, a dokładniej Cardo Freecom cztery X, bo razem z Mariuszem zdecydowaliśmy się na ten model, nie wyobrażam sobie jazdy bez niego. W tle poza przyjemnym pomrukiem silnika słyszę muzykę, która wycisza się w momencie, gdy któreś z nas chce coś powiedzieć. Podróż upływa dużo przyjemniej, a przede wszystkim jest dużo bardziej wygodna. Gdy któryś z nas chce zatrzymać się na przykład na zrobienie zdjęcia, na tankowanie lub chce ostrzec przed jakimś zagrożeniem, drugie od razu się o tym dowiaduje. Wielu z Was korzysta z interkomów, więc wiecie, że to znacząco usprawnia podróżowanie. Huśtawka Zuberec to miejsce, do którego chcieliśmy dotrzeć. Podobno jest to jedna z mniej znanych huśtawek, ale mając ją po drodze, nie chcieliśmy jej pominąć. Wróciliśmy do miejscowości Zuberzec. Tam, nieopodal pensjonatu Josu, można zostawić sprzęt i spacerem pokonać asfaltową drogę, a po przejściu niespełna piętnastu minut po lewej stronie na łące dostrzeżemy dwa samotne drzewa. To właśnie pomiędzy nimi znajduje się huśtawka. Świetne miejsce na odpoczynek i podziwianie zachodniej części Tatr. Warto znaleźć miejsce, które pozwoli poczuć odrobinę wolności i tak zwanego wiatru we włosach. Przestrzeń. To jedno z tych odczuć, które uwielbiam podczas jazdy na motocyklu.
Metzeler Roadtec zero jeden S E. Dają radę w każdych warunkach.
Wiecie, że na Słowacji znajduje się ponad trzysta zamków? Kierując się na południe, jedziemy do jednego z największych. Szacuje się, że pierwsze wzmianki na temat Zamku Orawskiego pojawiły się w roku tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym i powstał on po najeździe tatarskim. Zanim jednak poznamy bliżej jego historię, postanowiliśmy zrobić sobie krótką przerwę i zregenerowanie sił przed zwiedzaniem, bo wiemy, że czeka nas długi spacer w obrębie murów zamku. Zaparkowaliśmy nieopodal restauracji pod zamkiem i zamówiliśmy sobie zupę czosnkową.
Ja na drugie danie wybrałam smażony ser, czyli przysmak, który nieodłącznie kojarzy mi się ze Słowacją i Czechami.
Kofolka musi być.
Zresztą podobnie jak kofola, którą wybraliśmy jako napitek świetnie gaszący pragnienie. Kofola powstała w Czechosłowacji w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym.
No Jezu, uwielbiam. I to jeszcze z kija, pyszna. Idziemy na zamek, ale podobno jest do piętnastej, <laughs> a jest piętnasta trzydzieści. Zobaczymy, czy damy radę.
My jesteśmy zawsze tak punktualni.
Tak, bardzo.
Na nas można liczyć. W zależności od tego, ile macie czasu, można wybrać krótszą lub dłuższą trasę zwiedzania. Niezależnie od tego, którą wybierzecie, musicie mieć świadomość, że czeka Was dużo chodzenia. Ten zamek jest pełen atrakcji, które z przyjemnością zobaczycie.
Ale urocze się w ogóle nazywa, spójrz, mały okruch.
<laughs> Mały okruch?
Mhm, tutaj.
Mały okruch. Mały okruch szczęścia. Kiedy przydaje się wentylacja w spodniach? Nie tylko jak jeździmy, ale też jak robimy sobie trekking, na przykład na zamek orawski.
Jest. Jeszcze dajemy radę.
Ale tu całe szczęście wentylację mamy potężną.
Rycerze mieli gorszą w swoich zbrojach.
Potężną. No zdecydowanie w zbrojach płytowych mieli dużo gorzej. Technologia poszła do przodu.
Dlaczego w ogóle powstał ten zamek? Jego głównym zadaniem było zabezpieczenie wschodniej granicy kraju i ochrona drogi prowadzącej do Polski ze względu na jej duże znaczenie handlowe. Istotnym powodem było także utworzenie sprawnego centrum administracyjnego dla Orawy. Warto zapoznać się z jego bogatą historią. Ja wspomnę tylko, że po drugiej wojnie światowej zamek przeszedł na własność państwa. Wtedy rozpoczęto prace, których celem było przywrócenie zamkowi dawnej świetności. Prace rekonstrukcyjne trwają do dzisiaj. Spacerując po zamku poznajemy jego historię i historię Turzonów, czyli węgierskiego rodu szlacheckiego związanego z tym zamkiem. Mamy też możliwość przyjrzenia się ekspozycji przyrodniczej i etnograficznej Orawy. To, co zrobiło na nas ogromne wrażenie podczas zwiedzania, to po pierwsze wielkość tego zamku i jego potęga, jak i widoki, które rozciągają się z niego.
Jak Kasia, podobał się zamek?
Podobał, zwłaszcza na zewnątrz.
Mi też się podobał.
I przepiękne widoki są z, z wież, powiedzmy.
Ale jesteśmy ludźmi niekulturalnymi, zamiast się skupić na wystawach i tym, co tutaj jest opisane, to my tylko, tylko widoki i widoki i widoki.
Tak, oni się postarali. Tak, bo góry było widać.
Było widać góry.
<laughs> I co nam więcej potrzeba do szczęścia.
No, dokładnie.
To nie koniec atrakcji, jakie zaplanowaliśmy sobie na ten dzień. Kolejne miejsce zaskoczyło nas swoją urokliwością. Żeby do niego dotrzeć, przejechaliśmy mniej więcej trzydzieści kilometrów, kierując się na południe. Vlkolínec znajduje się w Trleńskiej Dolinie. My na tym wyjeździe promujemy zdrowy tryb życia.
Tak jest.
Wcześniej widzieliście, że szliśmy cały czas po schodach, cały czas w górę zamku, a teraz mamy kolejne wzgórze.
Jedź na Słowację, mówili, będzie super, mówili. Cały czas pod górkę.
Samo życie. Ale potem będzie z górki.
Całe życie pod górkę. W sumie ten podjazd tutaj mi przypomina bardzo podjazd na Bezmiechową. Nie wiem, czy tobie też.
No podobnie.
Bo mi bardzo właśnie takie odczucie miałem. Kurczę, no jakbym jechał tam. No to taka trochę Bezmiechowa, tylko szybowiska nie ma.
Tylko widoki nieco inne.
Ale za to jest skansen.
Tak.
I zaraz go wam pokażemy.
Na miejsce dotarliśmy po siedemnastej, a zachodzące słońce podkreśliło magię tego miejsca. Pomimo niezwykłego uroku tej wsi, warto wspomnieć o pochodzeniu jej nazwy. Mianowicie nazwa wzięła się od słowa wilk, bowiem podobno w przeszłości ten drapieżnik był wyjątkowo liczny w tej okolicy. Znalazłam informację, że podczas drugiej wojny światowej w odwecie za działalność partyzancką Niemcy spalili część miejscowości i ta część nie została nigdy odbudowana. Zachowana część prezentuje dla typowych górskich obszarów Słowacji budownictwo wiejskie. To odizolowana osada w dolinie, która wydaje się być idealnym miejscem do wyciszenia się. Zresztą sami zobaczcie. Zabudowania tworzą częściowo zamieszkany skansen. To oryginalne, w większości drewniane chałupy pochodzące przeważnie z dziewiętnastego wieku. Ściany pomazane są gliną. Znajdziemy tutaj kościół z tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku, drewnianą dzwonnicę z tysiąc siedemset siedemdziesiątego i murowaną szkołę z końca dziewiętnastego wieku. Zachowała się nawet drewniana studnia o głębokości trzynastu metrów z kołowrotem z tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku. Przez środek wioski przepływa strumyk, co dodaje uroku. Tak naprawdę ja tylko udawałam, że przyjechałam na motocyklu.
Mm. Tak.
To jest mój prawdziwy środek <laughs> transportu. Wydało się.
No.
Spacerując w tak wyjątkowym miejscu nie sposób się dziwić, że ta osada została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, a miało to miejsce w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Posłuchajcie, jak tutaj jest cudownie cicho.
A tutaj kolejne miejscówki do odpoczywania i potencjalne miejsca ogniskowe. A tam, tam do spacerowania. W tym miejscu moglibyśmy zakończyć naszą trasę. My jednak pojechaliśmy dalej, bo nocleg zaplanowaliśmy sobie w okolicach Bańskiej Bystrzycy. Stamtąd po wyspaniu się i zjedzeniu dobrego śniadania ruszyliśmy dalej, na Węgry, aby tam spotkać się z ekipą motopodróżni kropka p l i rozpocząć podróż motocyklami do Bośni i Hercegowiny. Jak przebiegała ta podróż i co zobaczyliśmy po drodze? Tego dowiecie się z serii, która pojawiła się już na tym kanale i jest bardzo chętnie oglądana. Może to będzie inspiracją do kolejnej podróży. A jeśli szukacie inspiracji na jednodniową trasę motocyklową, znajdziecie je na naszym kanale. Link do playlisty z propozycjami znajduje się w opisie pod filmem. Wszelkie akcesoria motocyklowe potrzebne do wyruszenia w podróż, jak i kask i odzież motocyklową znajdziecie w sklepie internetowym mototour kropka com kropka p l. Dziękuję za wspólne przejechanie tej trasy. Jeśli się spodobała, zostawcie ślad po sobie. Kciuk w górę i komentarz zawsze są mile widziane. Do zobaczenia w następnym materiale. Lewa w górę, cześć!